Siemanko ludziska, jestem Juzeqq L S i witam was w kolejnym odcinku z serii e, Farming Symulator dwa tysiące jedenaście, czyli Landwirschft Symulator dwa tysiące jedenaście. Ja to tak będę w tych farmingach mówił, więc e, jeżeli e, wam to przeszkadza, no to serdecznie przepraszam, ale to już będzie takie moje standardowe wejście. Mm, z tego powodu, że ja to nazywam... Nie, przepraszam, to jest Farming Symulator dwa tysiące jedenaście, więc to już nie Landwirsch. Landwirsch to był chyba ósemka, dziewiątka, a od jedenastki już są farmingi, więc dobra, nie było tematu, jest to Farming Symulator dwa tysiące jedenaście, więc witam was bardzo serdecznie. Tak w ogóle widzicie na dzień dobry, że czas został przyspieszony. Leci bardzo szybko, z tego powodu, że po prostu miałem noc, chciałem to jakoś szybko, w tym farmingu będzie czas przyspieszony z tego powodu, że mm, najczęściej pewnie z odcinka na odcinek w tym farmingu będą, e, będzie ciemno, więc żeby to mi szybko zleciało. Ta noc oczywiście. Dobra, jak widzicie, stoimy sobie dzisiaj przed ciągniczkiem standardowym, oczywiście Lizardem. Tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, jest to ostatni odcinek z tym ciągnikiem. Dziękuję wam bardzo mega za podpowiedzi, że, pod-, że chcecie mi tu podpowiadać, bo naprawdę mega mi to ułatwia. O kurde, jeszcze mi deszczu brakowało. Ale dobra, to nie o tym, że bardzo mi podpowiadacie, mega mnie to cieszy. Powiem wam szczerze, że dzisiejsza akcja będzie akcją sprzedażową. Będziemy sobie sprzed-, sprzedamy sobie wszystkie po prostu tutaj spadek w ogóle zaliczyły, ale trudno. Mamy dwa, tutaj dwa arealia do sprzedania, Gerstenlager, nie, w ogóle niemieckiego nie ogarniam, i Kornmaislager. Więc te dwie, te dwa arealia sobie po prostu sprzedamy i kupimy, jeszcze dodatkowo sprzedamy sobie ten ciągnik na koniec i zakupimy sobie nowy ciągnik, więc ta praca na dzisiaj. Taka szybka akcja, mega na spontanie, stwierdziłem, że czemu nie. Czemu mi się telefon zaświecił? A nieważne. Dobra, tylko teraz pytanie, w którym, w którym miejscu to po prostu mm, nie ogarnąłem sobie po niemiecku co do czego tutaj po prostu. Teraz zobaczymy. Tutaj nie ma nic, więc jolo, jedziemy do następnego. Poopowiadam sobie zaraz dzisiaj, tak jak pamiętacie, ten, ten odcinek w ogóle będzie w poniedziałek. Opowiadałem, kurde, dawaj tutaj, ciach. Opowiadałem wam tam po prostu, że zmieniam sobie pracę i w dzisiejszym odcinku poopowiadam sobie trochę o zmianie, że muszę kupić sobie samochód. Już mniej więcej miałem na oku jedno auto, ale niestety to autko mi poszło, ale to za, zaraz, tylko sobie muszę tu posprawdzić, muszę to po prostu posprzedawać. Aha, kukurydza, czyli kukurydzę sprzedamy sobie, tylko pytanie, czy tutaj na, y, idzie sprzedać kukurydzę na tym skupie. Dobra, lecimy, więc tak. Y, rozglądam się mniej więcej kwotowo nad samochodami, no nie mam tu jakiegoś dużego budżetu między dwa i pół a trzy tysiące, także no Wiadomo, cudów jakichś nie znajdę, no ale potrzebuję po prostu auta do przemieszczania się między pracą a domem, ewentualnie coś przewieźć, coś zawieźć. Wiadomo, no takie powiedzmy drugie auto w rodzinie, bo pierwszym głównym raczej będziemy traktować auto żony Megankę. Jak trzeba gdzieś pojechać do rodziny czy coś, to będzie raczej to będzie główne auto. No wiadomo, ewentualnie, że dodatkowo się zepsuje, no to będzie moje, nie? No ale głównie będziemy to autko traktować raczej jako główny samochód, jako ten lepszy. O, przestało padać ekstra. Tylko poczekajcie teraz chwilkę, gdzie tu jest? A, shop farming. Aha, tylko pytanie. Ja w ogóle pojechałem w złą stronę. Jezu, dawno tutaj w farminga nie grałem. <clears throat> Tu jest shop, czyli sklep z maszynami. A to mi chodzi raczej generalnie o do sprzedaży. Tutaj, o, musimy zawrócić i pojechać w drugą stronę. Pod, aha, bo tu pod, i mamy, no tu mamy przybliżanie, więc musimy jechać całkowicie przeciwną stronę. Także tak jak mówię, żony auto będzie głównym samochodem do przemieszczania się po prostu takim gdzieś pojechać we dwoje, bo tak to każde, że tak powiem, same sobie będzie jeździło, bo to wiadomo, no całkiem inne strony będziemy jeździć, także mm, to sobie, że tak powiem, no będziemy traktować tak na, powiedzmy, na co dzień, że to jest moje, to jest jej, ale tak jeżeli będziemy gdzieś jechać, to będzie takie, to tak naprawdę to będą nasze wspólne auta. Ale rozgraniczając, że załóżmy tamto jest jej, a to będzie moje po prostu, no bo ona użytkuje tamto na co dzień, ja będę użytkował to na co dzień, więc no i mówię, to jest kwestia między dwa i pół a trzy tysiące. Zaraz sobie powiem wam szczerze, odpalę mm, O L X-a. Tak sobie poprzeglądam po prostu też, na jaki biorę y, przedział. Skupimy się głównie, skupię się głównie na Podkarpaciu, bo no wiadomo, no takich kwotach to, y, tu muszę tu skręcić. W takich kwotach po prostu no raczej mm, nie opłaca mi się gdzieś jechać dalej. No oczywiście mam jeszcze czas, póki jestem w Oświęcimiu, mogę jeszcze w Oświęcimiu jakieś auto kupić. No ale to zobaczymy. O, nawet powiem wam szczerze, że o kurde. Przez przypadek, yy, no nie gadajcie, że to jest mleko. To nie jest do sprzedaży. Kurde. Powiem wam szczerze, bardzo dawno tutaj nie grałem i nie pamiętam, co gdzie się może sprzedawać. Zaraz zerkniemy. To jest chyba do mleka tylko, do mleka. Dobra, więc musimy pojechać, no czyli na to wychodzi, że jechaliśmy dobrze. No niestety musimy zawrócić. Także mówię, no ten odcinek mega nieprzemyślany. Na spontanie, na szybko, więc stwierdziłem, że No ogarniemy go szybko, no trudno, no mówię, no pojeździmy, przynajmniej trochę mapę zwiedzicie, bo dawno sobie przypomnicie, jak w ogóle ta mapa wyglądała. Dobra, więc yy, tak naprawdę ciekawostka, bo w tym momencie dopiero zauważyłem, wpadł mi samochód, który, który po prostu nie brałem pod uwagę, ale jest mm, mega fajny, mega wyglądający, kurczę, tylko muszę sobie przeczytać. No, wezmę go chyba pod uwagę. Powiem wam szczerze, wpadł mi w tym momencie samochód, jest to Volkswagen Golf trójka w kombiku, także taka wersja dosyć rzadka, bo Golfa trójkę w kombiaczu to jest ciężko spotkać, powiem wam szczerze teraz. I to niedaleko mnie tutaj, powiem wam szczerze, i za taką kwotę, no dwa osiemset, ale na pewno do negocjacji, więc jakieś około pewnie, <clears throat> jeżeli bym się dobrze z panem dogadał, no dwa sześćset, może dwa i pół, no zobaczymy po prostu, yy, jakby to wszystko wyglądało. No mówię, nie chcę tutaj po prostu ten, tylko powiem wam szczerze, nie brałem go pod uwagę, ale mega fajnie wygląda. Nie, nie wygląda tutaj, żeby był jakiś podgnity, cokolwiek, powiem wam. Jeszcze z hakiem, to jest dodatkowy powód. Samochód z hakiem, także tu jest kwestia do zastanowienia się, bo jest niedaleko. Kolejny samochód, który brałem pod uwagę, tutaj już nawet powiedzmy w kwestii klasyka nawet już, bo powiem wam szczerze, interesuję się klasykami, takimi samochodami, a ten samochód już powolutku pod klasyka można podciągnąć. Jeżeli ktoś oglądał Motobiedę, to jeżeli w ogóle ktoś ogląda Motobiedę, to może też potwierdzić. Jest to Volkswagen Golf dwa. W dieslu tam ewentualnie jeden sześć, ewentualnie jeden sześć benzyna. No jeden cztery to nie wiem, czy idzie spotkać. Tu akurat na Podkarpaciu w tym momencie, jak to przeglądam, jest akurat Golf dwa jeden sześć benzyna gaz, w wersji nawet z szyberdachem, też z hakiem, także to też biorę trochę pod uwagę z tego powodu, że no hak po prostu potrzebny mi jest, bo no mówię, no niby, niby będę jeździł w firmie po prostu, która jest bus, ale to już nie pożyczę sobie tak tutaj z szefem, po prostu czasem się dogadałem, bo blisko było w miarę, to pożyczył mi busa. Także tutaj też muszę patrzeć na to, żeby ewentualnie miał hak, może dokupię sobie przyczepkę do tego i po prostu będę miał swoją przyczepkę i nie będzie problemu. Więc tutaj bardzo ładny kwotowo. Tamten Golf trójka był za dwa osiemset, a tutaj mamy dwa siedemset, ale no dosyć ładnie wyglądający, więc no tutaj też tego Golfa biorę pod uwagę. Tu jest oczywiście trochę dalej, bo jest w Mielcu, no już praktycznie pod Tarnowem, ale no jeszcze w stanie byłbym pojechać, obejrzeć tego Golfa. Po prostu. Dobra, jak widzicie, dojechaliśmy sobie na mm, miejsce skupu. Wysypiemy sobie.
No nie gadajcie, tu nie można tego sprzedać. No kurde, dzisiaj ten odcinek będzie bardzo zakręcony. A gdzie ja mogę w ogóle sprzedać? Powiedzcie mi tę kukurydzę. Z kościół. Jak tu się poruszać w ogóle po tej mapie? Hmm, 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 hmm. A, tam dalej jest jeszcze port. Prawdopodobnie w porcie, tak samo jak i w... po prostu w farmingu dziewiątce, że tylko w porcie można to sprzedać. Dobra, więc jedziemy do portu. Tutaj trochę zgłupiałem, ale mm, odzyskałem równowagę, że tak powiem. O, tutaj mamy pole y, do... to jest trawa chyba. Więc tutaj będziemy mieli ewentualnie możliwość, może, może trawę pójdziemy jeszcze. Zobaczymy po prostu, co tu przyniesie dla nas przyszłość. Dobra, lecimy sobie z kolejnymi samochodami. Przeglądam sobie tutaj tak przy okazji O L X-a. Mm. Kolejny samochód, momencik, mówię tak, przeglądam sobie, no bo tak w ogóle tutaj zastanawiam się między dieslem a benzyną gaz. Tu jeszcze tego nie, nie, nie dopowiedziałem, to jest też ważna rzecz. Między dieslem a benzyną gazem. Kolejny samochód, który mam tutaj na oku, jest to Renault Thalia. Też biorę pod uwagę ten samochód. Bardzo dużo ludzi mówi, że to, że to jest w ogóle mm, brzydki samochód. Może powiedzmy to sobie szczerze, nie jest jakoś ur-, za uroczy, ale mega powiedzmy mm, tani w utrzymaniu i po prostu no mm, tani w zakupie, także i renówka, więc zostało, zostałbym w renówce, także to jest też dodatkowy atut. Też w Mielcu jest, także gdybym pojechał załóżmy Golfa oglądać, to między innymi pojechałbym sobie też tą Talię obejrzeć. Zaraz wam powiem, jaki tu jest w ogóle silnik. Tu jest chyba jeden cztery bodajże, z tego co pamiętam, benzyna gaz, dokładnie. jeden cztery benzyna gaz w sedanie, no innej raczej, innej raczej talii nie było. Tylko sedan. Tak w ogóle y, powiększyło, powiększył nam się tutaj y, po prostu pieniądze nam się tu powiększyły do, y, jak widzicie, stu czterdziestu, stu czternastu tysięcy euro. Także tutaj już kwota nam się zbiera na kolejny ciągnik. Także y, za chwilę zobaczymy w ogóle, już na samym końcu zobaczymy, jaki ciągnik nam się uda tutaj kupić. Dobra, bierzemy kolejny samochód pod lupę. Tutaj też się zastanawiam, powiem wam szczerze, zastanawiałem się nad tym autem. Nigdy nie miałem, naprawdę nie miałem nigdy styczności z tym samochodem. Mm, a jest dosyć kwotowo fajny, tylko że trzeba by było się tutaj blacharce przyglądnąć. Jest to y, Mitsubishi Space Star. Mm, nie mówię, nigdy jakoś nie zwracałem uwagi na ten samochód, ale że jest po prostu tak troszeczkę, powiedzmy, tak większy, że to bagażnikowo wygląda trochę jak taki mini, mini van. Tak, także tutaj można by było coś też w tym kierunku, powiem wam szczerze, pójść. Kwota, kwota dwa tysiące czterysta, jeden sześć benzyna gaz.
To tutaj widzę jakieś ubytki, więc yy, nad tym autem się też zastanawiam. Lećmy, przeszukajmy sobie dalej, sorry, tak w ogóle w międzyczasie. O, a tego auta to ja nie widziałem. Nie było go tu wcześniej. Który jest dzisiaj? Wleciał dwa dni temu. Ja tego auta jakoś przeminąłem ten samochód dziwnym trafem. Yy, Seat yy, Toledo jeden dziewięć Turbo Diesel, T D I oczywiście, dziewięćdziesięciokonny, wolno, znaczy nie wolno, a jeżdżący do poprawek, tylko pytanie do jakich poprawek, to jest ważne pytanie. No niby tu na zdjęciu wygląda całkiem ładnie, ale wiadomo jak auta na zdjęciu wyglądają. Tutaj dalej lecimy, bo tam jest dalej nasz ten. I jak widzicie, szybko mi czas zleciał, kurde, brakło mi czasu po prostu nawet na mm, zakończenie sobie, znaczy do, dobra, zrobimy to po ciemku w nocy jeszcze, po prostu przeleci nam ta noc. Może nie będzie za bardzo nic widać, ale no mówię, skupiłem się tutaj bardziej na opowiadaniu wam po prostu o bardziej o samochodach, nad którymi się zastanawiam, niż na odcinku tutaj na tym, ale chcę, do, chcę ten odcinek dokończyć po prostu, więc zobaczmy, czy w ogóle mam, co jeszcze tutaj mam z... No jeszcze z kukurydzy coś mam, ale to jest raczej mniejsza ilość, więc może kukurydzę sobie już zostawię. I polecimy sobie, tu chyba chodzi o jęczmień, dobrze mówię? Tak, jęczmień. Chodzi o jęczmień. Hmm, zajedziemy sobie, pojedziemy sobie jeszcze to wysypać, tamto już sobie odpuścimy po prostu, bo już jest zbyt mało. Po prostu to jest to, co kosiłem ostatnio, także dobra, lecimy dalej z odcinkiem. Kolejny samochód, który brałem pod uwagę, tylko muszę go znaleźć. Yy, dobra, wysypałem. <laughs> Tylko że już się tak mega ciemno zrobiło, że powiem wam szczerze, że już nie bardzo cokolwiek widać, kurde. No ale dobra, no już trudno, zrobimy, dokończymy ten odcinek, żeby po prostu już e, nie przerywać nagrywania, bo czas bym musiał, z tym czasem jest tak głupio. A w sumie to w nocy nieraz w trakcie żniw yy, jeżdżą po nocach po prostu do skupu, także no te, powiedzmy, że też mega realnie te, też do tego podchodzę, więc yy, po nocy się też jedzie, okej. Więc jedźmy sobie do skupu w nocy. Kolejny samochód, który biorę pod uwagę, jest to, sorry, tak w ogóle, kurde. Skupiłem się tutaj na, w tym momencie na telefonie, także macie tutaj e, po prostu powód, żeby nie skupiać się na telefonie podczas jazdy, bo to jest mega niebezpieczne. Kolejny samochód, jaki tutaj widzę, jest w Dębicy. Jest to podobny do Toledo e, Seat Leon, Leoś. I też jeden dziewięć, tylko tu już sto dziesięciokonny e, za trzy tysiące. Także też się nad tym autkiem zastanawiam, powiem wam szczerze.
I prawdopodobnie chyba z Podkarpacia ostatnie auto, które brałem pod uwagę, jest to Opel Astra G. Nie F K, niestety F-ki kurczę nie znalazłem. Jest to Opel Astra G, dwulitrowy dieselek, trzydrzwiowy i z hakiem. Na to głównie zwracam uwagę, powiem wam szczerze, w tym momencie, żeby ten... No jeżeli nie będzie haka, no to trudno, no to no nie poradzę nic na to, no ale głównie zwracam uwagę na to, żeby był ten hak i tutaj właśnie jest hak. No za dwa czterysta, więc śmieszna cena, ale wiadomo jak to z dieslami, tymi, zwłaszcza tymi dwulitrowymi jest w tej cenie. Nawet klimę ma, więc to jest też dodatkowy atut, bo teraz wiecie, jakie te lata są coraz gorętsze, więc <clears throat> ta klima to jest jakiś tam powiedzmy dodatkowy wyznacznik, oczywiście nie, nie wyznacznik taki, że musi być, no bo wiadomo, no bo przy tej cenie no to mm, średnio jest kupić auto z klimą. Moment, pojechałem dobrze w ogóle? Czy ja się nie rozpędziłem? Nie, dobrze jadę. Mówię drugi raz e, po prostu jadę tutaj. Wcześniej tutaj w tą mapę, w tę część mapy się nie zapuszczałem, więc jestem mm, drugi raz tutaj, więc dlatego zgłupiałem. No mówię, i to jest praktycznie moje ostatnie auto, które biorę pod uwagę tutaj, że tak powiem, na Podkarpaciu, bo mam jeszcze szansę gdzieś tam ewentualnie w okolicach Oświęcimia coś poszukać. Także mam ten, ten tydzień praktycznie jeszcze na to. Zobaczymy w ogóle, co to się okaże. No i ewentualnie, jeżeli już kupię ten samochód, to gdzieś tam ewentualnie dodatkowy vlog jakiś tam, bo też prosicie o te vlogi, żeby też w te vlogi pójść. Więc y, może jeżeli już kupię ten samochód, to ten dodatkowy vlog dla was zrobię i może pójdę tam w jakieś vlogi. <clears throat> No mówię, no myślałem ewentualnie dla was nad vlogiem, żeby po prostu jakiś jeden tam dzionek, jakiś tam jeszcze z tej starej pracy wam tam uszturlać, pokazać wam mniej więcej jak to wygląda. Ale no zobaczymy jak to będzie, że tak powiem. Co to się jeszcze okaże. No mówię, ten tydzień będę miał szkolenie pracownika już nowego po prostu, także nie bardzo się chyba to uda, bo no raczej chcę zostać, że tak powiem, żeby ten pracownik był anonimowy, nie chcę pokazywać nikogo bez, bez niczyjej zgody, także jeszcze musiałbym znaleźć nawet program do, muszę znaleźć program do składania, żeby po prostu yy, zrobić sobie, yy, żeby do tych vlogów sobie zrobić ewentualnie dodatkowy ten. Może pójdziemy faktycznie w te vlogi. Tylko że mówię, no vlogi na pewno nie będą się pojawiały, jakoś nie będę, kurde, strzelał z kałacha tymi vlogami, bo to wiadome.
Ale co jakiś tam ewentualnie czas coś może się tam pojawi dla Was, żeby było jakieś, było jakieś urozmaicenie. Powiem Wam szczerze, że na razie póki co mm, zostanę chyba przy tych samych farmingach, bo powiem Wam szczerze, jakoś do tych farmingów się przyzwyczaiłem do nagrywania. Nie chce mi się jakoś na razie w te, y, nagrywać tego E T S-a i tak dalej, także zostaniemy sobie przy farmingu. Dobra, jak widzicie, jedziemy sobie o tą przyczepę, że tak powiem, e, odpiąć i pojedziemy sobie sprzedać e, ten ciągniczek, że tak powiem, pożegnamy się z tym ciągnikiem i zakupimy sobie nowy ciągnik. Pierwsze w ogóle zobaczymy, czy nas stać na jakiś ciągnik, czy nie pozbędziemy się po prostu na razie tego ciągnika. Jeszcze jakiś tam pieniędzy nie zazbieramy po prostu, bo mamy kolejne pola do koszenia. Także być może, że po prostu... O, tu powiem Wam szczerze, kolejne pole do... Taka, taka sama sytuacja jak w farmingu dziewiątce można zrobić ewentualnie. Ale powiem Wam szczerze, tutaj mam więcej pól takich gotowych po prostu, więc może nie będę robił tak jak w farmingu dziewiątce koszenia, bo tam, tam to trochę inaczej wygląda. <clears throat> Tam chcę trochę bliżej gospodarki. Tutaj tych pól bliżej gospodarki jest trochę więcej, więc może tak sobie zrobimy. I mówię dodatkowo, jak będę miał jeden dzień wolny, muszę poświęcić po prostu na kombinację, żeby tutaj, żeby tutaj mm, pójść w też żeby ogarnąć, by mi zaczęły działać po prostu te mody. Więc to będzie jakiś taki dodatkowy, tylko muszę mieć po prostu dzień wolny totalnie bez nagrywania, żeby po prostu pójść sobie tylko po prostu w sam, żeby po prostu usiąść przy tym komputerem i tylko zająć się tymi farmingami, żeby to poogarniać wszystko, żeby to miało jakikolwiek sens, ręce i nogi. Dobra, jak widzicie, jedziemy sobie pod sklep. Tutaj sobie gdzieś odstawimy ciągnik, tylko gdzie by go tutaj zostawić? Dobra, zostawimy go sobie tutaj koło schodów. O, albo wycofię sobie tutaj po prostu pod, pod rampę. Tak jakby, że, że go schowają od razu do garażu. Po sprzedaży. A, takie miłe zakończenie, powiedzmy. Po raz ostatni popatrzmy sobie na ten ciągnik. Mm. No i dobra, dziękuję Ci, powiedzmy, kolego, stary przyjacielu, że byłeś ze mną, że pomogłeś mi tutaj w początkach. Ale niestety, trzymaj się. Dobra, wchodzimy sobie. Mamy traktorki, mm, więc jeszcze dodatkowo trzynaście tysięcy za ten ciągnik dostaniemy. Więc mamy sto pięćdziesiąt tysięcy. Yy, mamy tutaj oczywiście Deutz Fahra K czterysta dwadzieścia. No, większego niestety nie jesteśmy w stanie kupić, ale jak widzę tutaj ten Deutz Agro Plus siedemdziesiąt siedem jest w naszej, e, że tak powiem, Możliwości ewentualnie Lizard czterysta dwadzieścia dwa, ale małego ciągniczka już nie będziemy kupować, nie będziemy już ten mały ciągnik szli. Chyba że za-, chyba że uda mi się mody ogarnąć i będą jakieś mody, no to pójdziemy w mody ewentualnie mniejsze. Ale tutaj kupujemy sobie tego Deutscha Agro Plusa siedemdziesiąt siedem. Także mamy to. Ciągnik oczywiście został zakupiony. Tak właśnie on oto wygląda, taki mały ciągniczek. Agro Plus siedemdziesiąt siedem. Został zmieniony, także jestem też mega zadowolony, bo na pewno dużo szybciej będę, dużo szybciej się będzie jeździło. I, ym, zostało nam do, y, jeszcze sześćdziesiąt cztery tysiące, więc może jeszcze sobie dokupię do niego, mm, obciążnik, jak już tu jestem, tylko taki mniejszy może obciążnik. Gdzie są obciążniki? Poczekajcie. Powolutku. Aha, bo tutaj mamy oddzielnie traktory, oddzielnie ten. Dobra, dobra, sorry. Tu w ogóle mamy kombajny. Na razie mamy tego Lizarda. Może potem, o, chyba że pójdziemy tutaj w oryginalne maszyny. No zobaczymy póki co na razie. Ok. Możemy sobie... A, tu są mody, czekajcie. Bo tutaj możliwe, że to jest gdzieś tutaj są obciążniki, nie dalej. A tutaj powinien być gdzieś obciążnik. Dobra, tu mamy obciążniki. Tutaj kupimy sobie ten za dwieście pięćdziesiąt euro, tak naprawdę chyba mm, sześćset kilowy powinien wystarczyć do tego ciągnika spokojnie. Więc tak, lecimy sobie do tego ciągniczka, podpinamy sobie oczywiście e, obciążniczek. Tak wygląda w środku. Klasycznie mm, Farming jedenaście, oczywiście jak oryginalne ciągniki. I lecimy sobie do mm, garażu nowym nabyteczkiem. Tak w ogóle dziękuję Wam jeszcze raz za te podpowiedzi, że mi tu chcecie podpowiadać. Powiem Wam szczerze, że to będzie dla mnie spore ułatwienie niż ten ciągnik po prostu, ten malutki. Tutaj mówię dziewiątka, no to staram się pójść w Deutz Fahry. Powiem Wam, że lubię. Nie wiem dlaczego, ale jakoś lubię te Deutz Fahry. Także staram się pójść w Deutz Fahry. Może faktycznie z-, zrobimy sobie, że mm, po prostu pójdziemy w te Deutz Fahry, bo tu mam póki co Lizarda, no klasa niby. No wiadomo, że to Lizard tutaj wygląda jak klas. Także to prawdopodobnie jest klas. Mm. Także dziękuję. Dobrze, więc tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Jak widzicie, kończymy go sobie zakupem nowego nabytku. Więc y, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną, że chcecie nadal to oglądać i mam nadzieję, że nadal te odcinki będą Wam się podobać. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!